Witam serdecznie. Dzisiaj dowiesz się, co to jest konstruktor i jak go używać. Ja się nazywam Edward Ziemiński i żeby nie przedłużać, od razu zapraszam do oglądania nowego odcinka kursu C Sharp od zera. Na początek tradycyjnie pokażę, jaką mamy tutaj solucję. Mamy solucję z jednym projektem, konstruktory. Jest to projekt typu wykonywalnego konsolowego i mamy w nim trzy klasy. Tradycyjną klasę program, z której będziemy sterować konsolą, i dwie najzwyklejsze na świecie klasy, klasa bez konstruktora oraz klasa z konstruktorem. Widzicie teraz na ekranie obie te klasy. Z lewej strony klasa bez konstruktora, a z prawej klasa z konstruktorem. Różnicę widać na pierwszy rzut oka. W klasie z konstruktorem mamy taką oto metodę. Natomiast w klasie bez konstruktora nie mamy jej. I tutaj od razu pierwszy wniosek. Konstruktor to jest metoda. I jest to taka specjalna metoda. Na czym polega jej specjalność, opowiem trochę później. Ale zacznę od tego, jak jest zbudowana. Pisząc konstruktor, rozpoczynamy od modyfikatora dostępności. W tym przypadku jest to public. Następnie piszemy nazwę metody, czyli klasa z konstruktorem. I ta nazwa musi być dokładnie taka sama jak nazwa klasy. No ale coś tutaj nie gra. Każda metoda przed nazwą klasy ma podany typ, który zwraca. Akurat konstruktor tego typu tutaj nie ma. Natomiast zwracam uwagę, że nazwa tej metody jest również nazwą typu, ponieważ klasa nazywa się klasa z konstruktorem. Czyli w tym przypadku połączony jest jednocześnie typ, który jest zwracany, z nazwą. To jest w jednym słowie. Wniosek z tego taki, że konstruktor zwraca nowy obiekt tej klasy. Zobaczmy w klasie program, jak to działa. Tworzę zmienną typu klasa z konstruktorem. Teraz chciałbym tę klasę zainicjować. Klasę oczywiście inicjujemy przy pomocy słowa kluczowego new oraz nazwie klasy, a właściwie nie nazwie klasy, tylko przy pomocy konstruktora. To jest właśnie wywołanie konstruktora. Konstruktor wywołujemy zawsze ze słowem kluczowym new. Zatem konstruktor to jest taka metoda, która jest wywoływana podczas tworzenia nowego obiektu z klasy. Zatem powinna ona zawierać instrukcje, które powinny się wykonać na starcie, czyli przeważnie powinny one ustawiać stan tej klasy. W tym przypadku jednak zrobimy inaczej i zrobimy tak, że konstruktor napisze w konsoli jakiś tekst. Zatem jeśli teraz uruchomię ten program, będę miał w konsoli napis pochodzę z konstruktora. Oto potwierdzenie, ale jeszcze należy się wytłumaczenie. Zatem w klasie program zadeklarowałem zmienną klasa typu klasa z konstruktorem. Następnie do tej zmiennej klasa Przypisałem nowy obiekt typu klasa z konstruktorem. Zrobiłem to przy pomocy wywołania konstruktora tej klasy. Natomiast w konstruktorze tej klasy mamy linię, która wypisuje w konsoli napis pochodzę z konstruktora. Metody mają to do siebie, że w tych nawiasach mogą zawierać argumenty, ale nie muszą. W tym przypadku, jak widzicie, ich nie ma. Ale to nie oznacza, że konstruktor nie może mieć argumentów. Oczywiście, że może. Dlatego też dopiszmy tutaj argument. I w tym momencie chciałbym zawartość tego argumentu wypisać w konsoli tej właśnie linii. Czyli chciałbym, żeby on został wyświetlony w konsoli zamiast tego tekstu, który wcześniej wpisałem na sztywno. I teraz, jak widzicie, w lewym panelu mamy błąd. Dlaczego? Ponieważ wywołuję konstruktor bez argumentów. I w tym momencie w naszej konsoli wyświetli się napis pochodzę z klasy program. A oto dowód i szybkie wyjaśnienie. W konstruktorze przekazałem wartość typu string z napisem pochodzę z klasy program. Ta wartość została przekazana do konstruktora, natomiast ten przekazał ją do metody writeLine. I ta metoda writeLine wyświetliła w konsoli ten właśnie napis. Klasa może zawierać wiele konstruktorów i właśnie dlatego dodam kolejny. Mógłbym to zrobić klasycznie, po prostu pisząc public, klasa z konstruktorem i tak dalej, ale zrobię to inaczej, pokażę, że jest szybszy sposób. Otóż użyję snippetu. Jeśli nie wiecie, co to jest snippet, to przypomnę wam, w jaki sposób zawsze piszę metodę writeLine. Otóż piszę dwie literki C W i to jest właśnie ten snippet. W tym momencie, kiedy wpiszę snippet C W i nacisnę dwa razy tabulator, to pokazuje mi się metoda writeLine. Czyli snippet to jest takie coś, pod czym kryje się szablon kodu. I dla konstruktora również mamy szablon kodu. Snippet dla konstruktora wygląda tak. C T O R. I w tym momencie, jeśli dwukrotnie nacisnę tabulator, to pokaże się nowy konstruktor. I tak to wygląda. Jak widzicie, mamy dwa konstruktory. Posiadanie dwóch konstruktorów, czy też dwóch metod o takiej samej nazwie, nazywamy przeciążaniem. Nie możemy przeciążać w taki sposób, że będziemy mieć dwa konstruktory z takim samym typem i ilością argumentów. Czyli na przykład jeśli zrobię drugi argument przyjmujący string, to tak być nie może. Muszą się różnić zawartością tych nawiasów. Każdy konstruktor musi się różnić od innego konstruktora zawartością tych nawiasów. I nie chodzi tylko o nazwę zmiennych, chodzi głównie o ich typ. Zatem nasz pierwszy konstruktor zostawimy bez argumentów. I zrobimy tak, że on wyświetli w konsoli napis nic nie podano.
I w tym momencie w klasie program mogę użyć jednego z dwóch konstruktorów. Jeśli usunę tę końcówkę i wcisnę nawias, to IntelliSense podpowiada nam, że są dwie opcje. Pierwsza nie przyjmuje żadnych argumentów. Druga opcja przyjmuje jeden argument typu string. Zatem mamy teraz wybór. Jeśli zostawię w ten sposób, to otrzymam napis nic nie podano. A oto dowód. No dobrze, przyjrzyjmy się jeszcze raz naszym konstruktorom. Mamy tutaj modyfikator dostępu public. Co jeśli zmieniłbym go na private? Spróbujmy. W tym momencie w lewym panelu widzimy, że Visual Studio reaguje błędem. Dlaczego? Ponieważ z tej klasy nie mamy dostępu do czegoś, co jest prywatne w tej klasie. Jedynie wewnątrz tej klasy, wewnątrz tego kontekstu jesteśmy w stanie używać tego konstruktora. Póki co możemy jeszcze korzystać z drugiego konstruktora, zatem użyjmy go. I tak jak widzimy, błąd zniknął. Ale jeśli również ten konstruktor zmienię na private, to w tym momencie nie jestem w stanie w ogóle utworzyć klasy typu klasa z konstruktorem. Jedyne, do czego można użyć tej klasy w tym momencie na zewnątrz, to użycie jakiegoś statycznego jej elementu, który również jest publiczny. Przykładowo stworzę tutaj statyczną metodę. I teraz tej metody użyję w klasie program. Tak jak widzicie, można to zrobić bez żadnego problemu. Co ciekawe, metodą statyczną możemy również zwrócić nowy obiekt, ponieważ ta metoda ma dostęp do konstruktorów. Zróbmy to. I tym sposobem jestem w stanie przypisać do zmiennej klasa nowy obiekt klasa z konstruktorem. I to zadziała. A ponieważ metoda metoda wywołuje konstruktor bez argumentów, to wyświetli się napis nic nie podano. A oto dowód. No dobrze, pozostało rozprawić się jeszcze tylko z jednym tematem. Spójrzmy na naszą klasę bez konstruktora. Czy tutaj naprawdę nie ma konstruktora? No, niestety, muszę powiedzieć, że nazwa tej klasy kłamie. Tutaj jest konstruktor. Każda klasa ma konstruktor. Jeżeli go nie widać, to jest to tak zwany konstruktor domyślny. Konstruktor domyślny robi dokładnie tyle, co taki konstruktor, czyli pusty i bez argumentów. Ale on tam jest, mimo że go nie widać. Dlatego tę klasę, która się nazywa klasa bez konstruktora, kasujemy, bo jej nazwa kłamie.
I to by było na tyle w tym odcinku. Podsumowując, każda klasa ma konstruktor. Konstruktor może być domyślny, czyli taki, który nie zawiera argumentów i go nie widać. Może mieć też jawny konstruktor. Może mieć również wiele konstruktorów, tylko że każdy z nich musi mieć inny zestaw argumentów. Tworzenie wielu konstruktorów lub wielu metod o tej samej nazwie nazywamy przeciążaniem. Domyślnym modyfikatorem dostępu do konstruktora jest private. Jeśli nie ustawimy modyfikatora public, to nie jesteśmy w stanie utworzyć nowego obiektu przy pomocy tego konstruktora. I to by było na tyle w tym odcinku. Ja się nazywam Edward Ziemiński. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!